Przykładzie poszanowania rodziców. Błogosławiona Karolina Kózkówna zawsze była posłuszna swoim rodzicom. Niezależnie od tego, o co była proszona w danym momencie, o pomoc w gospodarstwie czy przygotowanie posiłku dla młodszych sióstr i braci. Bez względu na porę dnia czy zmęczenie, zawsze wykonywała polecenia swoich rodziców bez wymówek. Tak samo jak Pan Jezus wykonywał wszystkie polecenia Maryi i świętego Józefa. Jak czytamy w Ewangelii według świętego Łukasza. Rodzice jego chodzili co roku do Jeruzalem na święto Paschy. Gdy miał lat 12, udali się tam zwyczajem świątecznym. Kiedy wracali po skończonych uroczystościach, został młody Jezus w Jerozolimie, a tego nie zauważyli jego rodzice. Przypuszczając, że jest wśród pątników, uszli dzień drogi i szukali go między krewnymi i znajomymi. Gdy go nie znaleźli, wrócili do Jeruzalem, szukając go. Dopiero po 3 dniach odnaleźli go w świątyni, gdzie siedział między nauczycielami i przysłuchiwał się im i zadawał pytania. Wszyscy zaś, którzy go słuchali, byli zdumieni bystrością jego umysłu i odpowiedziami. Na ten widok zdziwili się bardzo, a jego matka rzekła do niego: Synu, czemuś nam to uczynił? Oto ojciec twój i ja z bólem serca szukaliśmy ciebie. Lecz on im odpowiedział: Czemuście mnie szukali? Czy nie wiedzieliście, że powinien być w tym, co należy do mojego ojca? Oni jednak nie rozumieli tego, co im powiedział. Potem poszedł z nimi i wrócił do Nazaretu i był im podany. A matka jego chowała wiernie wszystkie te sprawy w swym sercu. Jezus zaś czynił postępy w mądrości, w latach, w łasce u Boga i u ludzi. Oto przykład pięknego odzwierciedlenia czwartego przykazania: czci ojca swego i matkę swoją. Jakże dużo podobieństwa między Panem Jezusem a błogosławioną Karoliną. W swoim codziennym życiu wzorowała się na Ewangelii. Czytając Pismo Święte, prosiła Boga o łaskę naśladowania cnót Pana Jezusa na co dzień. Również naśladowała Najświętszą Maryję Pannę w rozważaniu prawd wiary w swoim sercu i pomagała innym w pogłębianiu relacji z Panem Bogiem.
Pierwszym przykładem szacunku byli sami rodzice, Jan i Maria Kózka. Rodzice pokazywali na każdym kroku, jak wzajemnie okazywać sobie szacunek i miłość. Jakże naturalnym dla dziecka jest miłowanie rodziców i posłuszeństwo, gdy dostrzegają to w relacji mamy i taty. Z kolei jak łatwo zejść z tej drogi, gdy rodzice wzajemnie się oskarżają i kłócą na oczach dzieci. Błogosławiona Karolino, prosimy Cię o pomoc, abyśmy każdego dnia umieli okazywać naszym rodzicom należny im szacunek. Bez względu na nasze chcenia, szukali sposobności do pomocy w codziennych czynnościach. Abyśmy wzajemnie umieli uszanować zdanie bliskich nam osób, umieli jednać się w rodzinie. Błogosławiona Karolino, módl się za nami.